Zobaczyć na kapłani.
21% nam brakuje, więc
Tu nam światło sprzyja. Proszę zobaczyć, niesamowity ten kapok. Zobaczcie, on jest tak właściwie pochylony. Tam gdzieś jest korona, wyrasta z tychże kamieni. W tej chwili Ta Prohm oczywiście, proszę Państwa, bo jak rekonstruowano Angkor Wat, to proszę mieć świadomość, to zobaczymy jutro, że została cała budowla, musiała być rozebrana. Skatalogowano wszystkie te, opisano, ponumerowano kamienie i dopiero później spalono, zbudowano na nowo. Tutaj mamy, jak pokazane, widać jak działa dżungla i gdyby teraz usunąć te drzewa, to tak naprawdę rozsypałoby się, bo te drzewa stanowią też naturalną ochronę, one trzymają te mury. To ja to po prostu nie umiem.
Pani Iwonko, przepraszam, ten szare takie habity. A tam był dole.
Proszę Państwa, w szarym habicie też może być buddysta. Zwykle to są osoby, które nie są wyświęcone.
Też może być.
Są takie zakony, które mają już swoje kolory, ale najczęściej to kolor pomarańczowy w przypadku Theravady, a w przypadku Mahajany bordowy albo brunatny. Stąd, słuchajcie, tu się świetnie widać. Czyli tak, tam mamy kapoki, a tu mamy fikusy. A tu widzicie, jakie są żadne kapoki. Jak takie łapy. Proszę Państwa, waran, wielki, gigantyczny waran na murach. No przecież podpuszczam was. Ale gdzie ten waran? Tu, tutaj na górze są. To był żart oczywiście.
Bardzo często są wizerunki inspirowane.